Świat polityka. Zawieszony burmistrz Toronto idzie do sądu. Rada Miasta w Toronto przytłaczającą większością głosów pozbawiła burmistrza miasta jego przywilejów. Powodem odwołania były doniesienia o jego piciu, nieprzewidywalnym zachowaniu oraz zażywaniu narkotyków. Rob Ford, który dziś był już bardzo stonowany, zamierza się odwołać do sądu. trzydzieści dziewięć do trzech. Taki był wynik głosowania, w czasie którego w ratuszu zdecydowano o zawieszeniu Forda, pozbawiając go jednocześnie prawa do powoływania i odwoływania zastępców burmistrza i członków zarządu miasta oraz komitetu wykonawczego decydującego o procedurach uruchamiania mechanizmów budżetowych. John Filion, radny, który referował wniosek, powiedział, że celem wprowadzenia takich rozwiązań jest przeciwdziałanie ewentualnym akcjom zwalniania obsady, która opowiedziała się przeciwko burmistrzowi. Sam burmistrz powiedział, że o swoje prawa zamierza w tej sytuacji walczyć w sądzie, bo rada nie zostawiła mu żadnych innych opcji. Głosowanie odbyło się dokładnie dzień po publicznym wysłuchaniu Roba Forda. Omawiane na forum Rady wybryki nie zostały tylko w murach City Hall, ale przebieg debaty transmitowały wszystkie najważniejsze kanadyjskie media. Oburzeni radni pytali wprost o pijackie burdy burmistrza, kontakty z paniami wykonującymi najstarszy zawód świata, listę dyżurnych pracowników biegających po alkohol, jazdę samochodem w stanie nietrzeźwym oraz palenie marihuany i zażywanie kokainy w jej najbardziej uzależniającej formie, to jest kreku. Usiłowano Roba Forda zmusić do dobrowolnego ustąpienia ze stanowiska, ale burmistrz odmówił i wykluczył nawet kwestię rozpatrywanego ewentualnego urlopu. Mimo że burmistrz przyznał się do wielu wyskoków, w tym również z udziałem drużyny piłkarskiej Toronto Football, i przeprosił, nie ma obowiązku podporządkowania się decyzji Rady, bo mimo jawnego skandalu obyczajowego z burmistrzem Toronto w roli głównej, nie został on ani razu skazany prawomocnym wyrokiem. Rob Ford podczas swojego wczorajszego wystąpienia w wulgarny sposób zaprzeczał zarzutom o molestowanie seksualne, lecz przyznał się do jazdy po pijaku, przeprosił za swoje zachowanie i w końcu oświadczył, że szuka profesjonalnej pomocy, chociaż nie chciał podać żadnych szczegółów. Eskalacja kłopotów i nagonka na Forda rozpoczęła się w maju, kiedy to opublikowane filmy, na których, jak sugerowali dziennikarze kanadyjskich mediów, widać burmistrza zażywającego crack. Burmistrz pytany o incydenty bardzo długo milczał i uchylał się od odpowiedzi. W końcu przyznał się, kiedy policja w Toronto ogłosiła, że posiada materiały dowodowe, które zebrano podczas dochodzenia w sprawie afery narkotykowej, które obciążają przyjaciela burmistrza Toronto. Wtedy też pojawiły się zaskakujące dla wszystkich oświadczenia pracowników ratusza, z których wynika, że burmistrz często był pijany, a kolejne nagrania dowodziły, że Ford groził nawet komuś, że go zabije.
W ocenie mediów upadek czterdziestoczteroletniego burmistrza jest druzgocący. Wybrany trzy lata temu przy żarliwym wsparciu środowisk konserwatywnych wywodzących się z obrzeży, Ford miał być antidotum na marnotrawienie wydatków przez elitarnych polityków, którzy opanowali City Hall. Mój serwis kropka blogspot kropka com.